Czy on, ona Cię kocha? Jeżeli nie jesteś pewna co do uczuć osoby, o której teraz myślisz, to to czytanie jest dla Ciebie i być może rozwieje Twoje wątpliwości. Wybierz sobie proszę jedną z sześciu kart. Jedynka. Czy osoba, o której teraz myślisz, jest w Tobie zakochana? Czy kocha Cię osoba, o której teraz myślisz? Tak, ta osoba Cię kocha. Ale to, co tutaj widzę, to ta osoba się z czymś zmaga. Nie wiem, czy jest w trakcie rozwodu, czy po jakimś związku i za bardzo nie wie, jak ma podejść do tej relacji z tobą, czy być może, jeżeli jest to wolna osoba, to myśli o tym, żeby zalegalizować związek z tobą. Ale tutaj coś widzę, że coś ją może trochę stopować. Jeżeli to jest osoba, która jest dosyć pewna siebie, jest taka roztropna, woli najpierw zaplanować niż działać, to na pewno to czytanie jest dla ciebie. I na pewno ty wiesz, jeżeli to z tobą rezonuje, co tą osobę może najbardziej właśnie tak hamować, jeśli chodzi o okazanie tobie uczuć. Ja mam wrażenie, że to jest mężczyzna po czterdziestce bądź kobieta po czterdziestce. I być może tutaj jakieś przeszłe już doświadczenia, związki wpływają na to, że ta osoba na pewno nie będzie podejmowała pochopnych decyzji.
Więc powiedziałabym tak, kocha Cię, ale jest taka dosyć, może nie nieufna, ale przygląda się. Hmm, powiedziałabym, nie spodziewaj się za szybkiego działania, a jeżeli już podejmie jakieś decyzje, to wiedz, że będzie to osoba, która nie rzuca słów na wiatr, że jak się zobowiąże, to naprawdę będzie Ciebie traktowała poważnie, wasz związek poważnie. Dziękuję. Dwójka. Czy kocha Cię ta osoba, o której teraz myślisz? Czy ta osoba Cię kocha? Ta osoba Cię kocha. Dowiedzmy się coś więcej. Same arkana wielkie. Dużo się działo w życiu tej osoby. Przeszła duże transformacje, duże zmiany, dużo takich niespodziewanych zmian, że musiała zmienić troszeczkę właśnie sposób widzenia różnych spraw, być może właśnie też związków. Że teraz widzę, że jest otwarta na coś poważniejszego, coś głębszego. Żadne takie płycizny, coś mało znaczącego, jakieś takie romanse, mam wrażenie, że tą osobę już nie interesują. Że jak już kocha i się zobowiąże, bo tutaj jest jedynie o tym, czy kocha, nic nie widzę tutaj, czy pójdzie w którąś stronę jeszcze, ale mogę sprawdzić, co zrobi z tą miłością. Jeżeli coś ci zaoferuje, to na pewno nie na samym początku. Raczej poczeka i zobaczy, czy coś się z tego narodzi, coś poważniejszego, żeby właśnie stworzyć taki naprawdę stabilny, szczęśliwy związek. Ale na dzień dzisiejszy powiedziałabym tak, ta osoba Cię kocha, ale być może w najbliższym czasie nie będzie Ci tego okazywała. Aczkolwiek widzi potencjał w Waszej relacji. Jest tutaj na pewno atrakcyjność. Na pewno czuje przyciąganie do Ciebie. Czuje, że jesteście dopasowani do siebie. Że mogłaby ta osoba z Tobą tworzyć naprawdę fajny związek.
Również małżeński. Ale tak jak mówię, na razie ta osoba nie wyjdzie z jakąś inicjatywą. Coś chyba tutaj musi jeszcze pozbierać u siebie w życiu. Dziękuję. Trójka. Czy kocha Cię ta osoba, o której teraz myślisz? Czy ta osoba Cię kocha? Tak. Ta osoba z pewnością darzy Cię uczuciem. Czuję tak jakby dużo radości w związku z tym, że Cię spotkała. Być może ma jakieś plany względem Ciebie, ale tutaj mam wrażenie, że na razie tylko w sferze marzeń. Że przez najbliższy czas nie wyjdzie z jakąś inicjatywą. Nie widzę też również tego, żeby miała Ci powiedzieć o swoich uczuciach, ale dopowiem. Nie, nie. W najbliższym czasie na pewno nie. To, co widzę, to ta osoba z własnymi emocjami musi sobie najpierw poradzić, tak jakby zadbać o swoje serce, sprawdzić te osoby, z którymi będzie wchodziła w relacje, czy są warte tego, żeby się na nie otworzyć i wtedy jak najbardziej tak. Ale to też tutaj widać, że być może na razie to ta osoba podchodzi do relacji w taki sposób, że jak jest fajnie, to jest fajnie. Bawmy się. Raczej tak to widzę. A na takie jakieś głębsze uczucia, no na razie nie widzę, żeby było miejsce. Więc powiedziałabym tak. Pytanie, czego ty chcesz? Jeżeli dla ciebie ważniejsze jest mm, zalegalizowanie związku albo mm, chcesz założyć rodzinę, to powiem, że to być może nie byłby dobry partner dla ciebie, ale jeżeli chcesz spędzić naprawdę fajny czas z tą osobą, tak mniej zobowiązująco, to jak najbardziej. To będziesz miała fajny i taki pełen wrażeń spędzony czas z tą osobą. Więc uczucie jak najbardziej jest. Dziękuję.
Czwórka. Czy kocha Cię ta osoba, o której teraz myślisz? Może. Być może ta osoba Cię kocha. I co to oznacza? Być może pojawiłaś się w życiu tej osoby niespodziewanie, bo ta osoba może być w związku z kimś innym albo mieć teraz jakiś taki dylemat pomiędzy tobą a inną osobą. I tak się zastanawia, wobec kogo powinna być lojalna. To jest osoba, która bardzo dużo myśli, ale również skupia się na swojej intuicji. I mam wrażenie, że to połączenie bardzo ładnie otworzy jej serce. I wtedy będzie wiedziała, do kogo bardziej ją przyciąga. Bo na dzień dzisiejszy ta osoba wręcz czuje jakiś taki ból związany z takim, jakby miała podjąć decyzję i nie wie, kogo wybrać. To jakaś taka stresująca dla niej sytuacja jest, mam wrażenie. Ale zobaczmy, jakie ona ma intencje wobec ciebie w takim razie. Z pewnością nie ma żadnych sprecyzowanych jakichś intencji, więc powiedziałabym, zobacz, jak to wszystko się rozwiąże. Daj tej osobie tak jakby wolną rękę do tego, żeby, jeżeli jej zależy, żeby się starała. Ze swojej strony mam wrażenie, żebyś za dużo nie inwestowała teraz, bo albo u tej osoby jest ktoś inny, albo ona jest totalnie skupiona właśnie na jakichś swoich pasjach, pracy, na czymkolwiek, jakichś planach i to ją bardzo teraz zajmuje. Więc być może pojawiła się w życiu tej osoby w jakimś takim mało odpowiednim momencie, że dopiero może za jakiś czas będzie taki lepszy moment na to, żeby otworzyć się na miłość. Na dzień dzisiejszy powiedziałabym tak, że ta osoba coś zaczyna czuć do ciebie, ale wątpię, że zaproponuje ci coś stabilnego albo że nawet ci powie o tym, że powie ci o swoich uczuciach. Dziękuję.
Piątka. Czy kocha Cię ta osoba, o której teraz myślisz? Możliwe. Jest jakaś możliwość, że coś zaczyna do Ciebie czuć. Dlaczego możliwe? Dlatego możliwe, że ta osoba jest tak jakby ma dwie twarze. Z jednej strony pokazuje się jako ktoś solidny, powiedzmy osoba, która jest majętna, a z drugiej strony widzisz u tej osoby takie, taką niespójność, że raz jest tak, raz tak. I ty sama nie wiesz, co o tym myśleć. Że z jednej strony ta osoba tak jakby daje takie poczucie bezpieczeństwa, a z drugiej strony wręcz je zabiera. Daje ci taką iluzję, że chce stworzyć związek, że przy tej osobie mogłabyś realizować się, powiedzmy, jako osoba w szczęśliwym związku, w spokojnym. I widzę tam dużo radości, takiego rodzinnego ciepła, ale z drugiej strony ta osoba coś takiego robi, że wybija cię z tego poczucia bezpieczeństwa, z tego balansu. Sprawdźmy, co ta osoba takiego robi, jakie ona ma intencje wobec ciebie, czemu ona tak robi. Powiedziałabym tak, być może jakieś niesprzyjające myśli tej osoby powodują to, że w jakiś sposób być może cię sprawdza. Być może chce usłyszeć od ciebie jakieś, jakieś deklaracje. Być może dopiero ciebie tak jakby testuje. Sprawdza, czy ty byłabyś dobrą osobą dla niej. Jakby pierwsza nie chce otworzyć tego serca. Pierwsza nie chce wyjść z taką inicjatywą, z jakimiś takimi planami. I mam wrażenie, że ta osoba woli, żeby coś się rozpadło, niż żeby pierwsza powiedziała o swoich uczuciach. Więc z jednej strony widzę, że gdzieś tam na dnie w jej sercu jest takie pragnienie miłości, ale ten lęk na dzień dzisiejszy jest większy.
Więc jeżeli to się nie zmieni, nawet jeżeli ty wyjdziesz pierwsza z inicjatywą, a ta osoba i tak nie otworzy swojego serca, to myślę, że ty przez cały czas, będąc z tą osobą, będziesz czuła tą taką niestabilność, że takie będzie zastanawianie się, co ta osoba do mnie czuje. Więc jeżeli to czytanie z tobą rezonuje, to głęboko się zastanów, czy chcesz wchodzić w taki związek, który nie da ci takiej jasności. Dziękuję. Szóstka. Czy kocha cię ta osoba, o której teraz myślisz? Nie. Ta osoba ciebie nie kocha. Ta osoba jest uwikłana w jakieś swoje albo nałogi, albo jakieś obsesje, albo jest to osoba, która dużo obiecuje i na drugi dzień już jej nie ma. Że to nie jest osoba, której można ufać. Że dużo może powiedzieć, ale to wszystko nie ma pokrycia. Dużo takich bajek. Dużo jest czegoś takiego, że być może mówi o tej miłości, ale nie wie, co to znaczy kochać. Widzę tutaj takie, taką nieodpowiedzialność. Kimkolwiek jest ta osoba, jest bardzo niedojrzała i brakuje jej empatii, bo ja nie widzę, żeby ta osoba nawet się zastanawiała nad swoim postępowaniem i żeby przestała tak jakby bawić się uczuciami innych osób, bo mam wrażenie, że ona to robi. Że jeżeli ta osoba mówiła ci o miłości, ale czujesz, że do końca, że jest jedno mówione, ale nie wie, nie czujesz się kochana, no to teraz już masz odpowiedź, że ta osoba tak naprawdę nie kocha, bo to jest ważniejsze czasami od tego, co ktoś nam powie, jest to, jak my się czujemy przy tej osobie. Jeżeli czujesz się przez tą osobę kochana, to ona nawet nic nie musi mówić i ty naprawdę będziesz się czuła dobrze z tą osobą. A jeżeli wciąż są takie wątpliwości, no to tutaj widzę, że ktoś tobą pogrywa. Dlaczego ta osoba to robi?
Bo ją to bawi, bo tak lubi spędzać czas, bo ma sama problemy ze sobą nierozwiązane, bo być może jest uzależniona od czegoś. I tak naprawdę to nie jest osoba, której można ufać. Ona sama tonie. Więc jeżeli ty do tej osoby nic nie czujesz, to ja bym ci radziła, żeby zrobić krok do tyłu, jeżeli nie chcesz pójść na dno razem z tą osobą. Ta osoba może mieć jakieś zaburzenie osobowości, bo tutaj wyszedł taki trochę miszmasz, taki nie wiadomo, o co jej chodzi. Dziękuję.